Ćwiczenia wzmacniające mięśnie nóg, pośladków, a szczególnie przywodziciele. Ustaw się szeroko. Kolana idą na, na zewnątrz. Przenieś ciężar ciała na pięty i zjedź biodrami na wysokość kolan. Wyprostuj się i napnij mięśnie pośladków. Dół i góra. Zrób to żywiej. Wydech w górze. Wydech. Napinaj za każdym razem pośladki. Po kilku powtórzeniach zatrzymaj w dole. Biodra muszą być na wysokości kolan i podnoś po kolei raz jedną piętę w górę, raz drugą. Trzymaj cały czas biodra nisko. Biodra są cały czas w jednym miejscu. Oddychaj przy tym. Te ćwiczenia naprawdę działają. Jest ciężko, ale o to chodzi. Obie nogi do góry. Góra pięty. Pamiętaj, aby nogi były szeroko. Już tu czuję całe napięcie. Ok.